Weekend możemy powoli rozpoczynać. Dziś towarzyszą nam opady śniegu. W nocy mogą być one nawet bardzo intensywne. Na drogach dojazdowych do ośrodków ślisko, ale spokojnie można dojechać. Same trasy dla narciarzy i snowboardzistów przygotowane doskonale. Na początek wieści ze strefy Winterpol w Karpaczu. Tu niebo momentami zachmurzone w pełni. W dzień przelotnie pada śnieg. W nocy będą to opady nawet intensywne. Warstwa białego puchu wynosi maksymalnie 120 cm. Temperatury nieco spadły w nocy minus 4 kreski, w dzień przyjemnie do plus 2. W Interpolu w Zieleńcu temperatury podobne, po zmierzchu do minus 5 kresek, w dzień plus 1 stopień. Niebo pozostaje szczelnie przykryte chmurami, z których może nawet dość intensywnie padać śnieg. Najważniejsze jednak co na stokach, a na nich od 70 do 130 cm pokrywy. Wszystkie nartostrady przygotowane bardzo dobrze. Koniec tygodnia to także opady śniegu w Czechach, na czołowych nartostradach do 140 cm w nocy. Termometry pokażą minus 5 stopni Celsjusza, w dzień 0. Od piątku za naszą południową granicą będzie się pojawiać coraz więcej turystów.
Sponsorem programu była stacja narciarska Winterpol Karpacz Zieleniec.